Proszę nam przybliżyć swoją historię bycia misjonarzem.
Zaczynałem w Rostowie nad Donem. To jest niedaleko od ukraińskiej granicy. I zaczynałem dokładnie 30 lat temu. Biskup Kisiel wyświęcił mnie w 1991 roku podczas wizyty papieskiej, a za rok czasu już byłem tam nad Donem, nad tym cichym Donem, za który Szołochow dostał Nagrodę Nobla.
Mhm. Co ojciec myśli, słysząc dzisiaj o wojnie na Ukrainie, o cierpieniu Ukraińców, a także o tym, że i Kościół katolicki, wierni i duchowieństwo też są w opałach w związku z wojną tam właśnie na Ukrainie?
No, mam bezsenne noce.
Wielu znajomych?
Tak. I z jednej strony, i z drugiej strony.
Mhm.
Bo po 10 latach pobytu w Rosji, w 2002 roku, kiedy politycy rosyjscy uznali, że Kościół katolicki jest niepotrzebny w Rosji, usunięto biskupa Mazura, usunięto salezjanina z Rostowa Mackiewicza, usunięto salezjanina z Jarosławia słowackiego pochodzenia, jeden Włoch był usunięty z Nowogrodu, a ja w tym czasie byłem na Sachalinie, też zostałem usunięty. I trafiłem na Donbas.
Mhm.
Także na Donbasie byłem 5 lat i też mam tam wielu przyjaciół.
Czyli i Rosja, i Ukraina. No właśnie, my cierpimy, jako księża cierpimy, bo jesteśmy tylko ludźmi. Miłość polega też w jakimś sensie, w jakimś stopniu na przywiązaniu, czy wiąże się z przywiązaniem, z takimi często ludzkimi emocjami i kiedy trzeba zmienić parafię, to zawsze to jest takie wyrywanie z korzeniami. A ojciec był i na Ukrainie, i w Rosji, a teraz Papua Nowa Gwinea. Jak to się odbywa, że tak powiem, w psychice misjonarza, że on się uwalnia od tego, że może, nie wiem, opuścić Białystok i być i tu, i tu, i tam, i być wolny tak wewnętrznie po to, żeby priorytetem było głoszenie. Czy to jest łaska? Jak to ojciec by wytłumaczył?
W Irkucku spotkałem prowincjała misjonarzy z USA. To się nazywa Maryknoll. Maryknoll to jest takie wzgórze 80 kilometrów od Nowego Jorku. Powstało to zgromadzenie w 11 roku i ja z nimi współpracowałem na Sachalinie. Byłem jakby na budżecie tej organizacji. Oni finansowali budowę kościoła na Sachalinie i już było wiadomo, bo w tym momencie jak wypędzono biskupa Mazura, było wiadomo, że następni będą wypędzeni. Plotka chodziła po kraju, że będzie 15, na czarnej liście jest 15, no i wielu tak zgadywało, że ja też będę usunięty. I ten prowincjał Marynol mówi, że once missionary, forever missionary. Znajdziesz sobie miejsce, nie? Że jak nie możesz być misjonarzem w Rosji, to będziesz w innym kraju. Tak mnie pocieszał. Inny ksiądz próbował zgadywać, ksiądz Pietrzyk Palotyn. On był szefem Caritasu w Rosji. Mówi, słuchaj, jedź na Kubę. Jedź na Kubę, tam jest taki sam system, już się do niego przyzwyczaiłeś. A kiedy już wylądowałem w Polsce po pobycie w Japonii, bo zostałem deportowany do Japonii i napotkałem przypadkowo biskupa z Mendi, z Papui. On bardzo chętnie chciał mnie przyjąć. I ja tylko z tym poszedłem do swojego biskupa w Białymstoku, do Zięby, że znalazłem w Polsce biskupa z Papui i on chce mnie zabrać do siebie. Przodkowie tego biskupa Amerykanina byli ze Złotowa, to jest koszalińskie. On mówi, słuchaj, ty się bardziej nadajesz na Ukrainę, bo znasz już język, znasz kulturę. I tak trochę z niesmakiem przyjąłem te zaproszenie na Ukrainę. Mi się wydawało, że tam nie ma takiej pilnej potrzeby jak w innych krajach. A potem się okazało, że to była najpiękniejsza misja, jaką sobie mogłem wymarzyć. 5 lat na Donbasie w porównaniu z 10 latami w Rosji to niebo i ziemia. Chociaż się wydaje, że to są podobne kraje, podobne języki, ale powtarzam, to jest niebo i ziemia. Ukraina i Rosja to jest niebo i ziemia. Pierwszy prezydent Ukrainy napisał książkę Ukraina cene Rosja. I ja to potwierdzam.
Ale ta myśl o Papui Nowej Gwinei zwyciężyła po jakimś czasie i jednak
Tak, miałem pobudkę i bodziec do tego, żeby pojechać i nawet excuse, jak to się mówi, bo na Donbasie wysiadłem mi nerki, przeziębiłem nerki, miałem kłębuszkowe zapalenie. Lekarz powiedział, że jak chcę żyć, to muszę zmienić klimat i najlepiej, żeby to był tropik. I z tym poszedłem do biskupa. Szukaliśmy, kto by mnie tam w tej Papui przyjął, bo kontakt z biskupem z Mendi się urwał. No i było ciężko znaleźć tak na prędce. Biskup Ozorowski wtedy zarządzał diecezją i mówi, słuchaj, a może pójdziesz do Azji Środkowej? Wtedy wyskoczyła ta propozycja wyjazdu do Taszkentu, gdzie też byłem 5 lat i też było ciekawie, mimo że byliśmy sparaliżowani przepisami reżimu Karimowa i nie dało się tak na całego pracować jak na Donbasie. Ale miałem przyjemność zapoznać się z ostatnią córką generała Andersa, Anną Costa i wiele innych rzeczy doświadczyłem tak z historii Polski. Historia Polski jest bardziej żywa w Taszkencie niż w samej Polsce.
Ojciec napisał książkę, którą trzymam przed sobą, bo ją kilka minut temu otrzymałem. Pożegnanie z diabłem. Zapiski misjonarza. Skąd taki tytuł? Bo że zapiski misjonarza, no to możemy się domyśleć, chociaż na pewno treść jest zaskakująca i tu dopiero można odkryć niesamowitą przygodę, którą ojciec przeżył, ale nią się dzieli. Natomiast dlaczego pożegnanie z diabłem?
To jest taki rozrachunek z przeszłością. Połowa książki to jest opis mojej drogi do seminarium. A droga nie była łatwa, zagmatwana. Kiedy już się znalazłem w seminarium, to już naprawdę miałem takie wrażenie, że już jestem w niebie. Te jakieś przysmaki piekła się pojawiały i później, już po święceniach, ale raczej mam takie odczucie i to chciałem oddać w książce, że służenie Bogu to już jest niebo.
Mhm. Czy zatem powołanie misyjne, możemy zaryzykować takie stwierdzenie, jest związane w jakimś sensie z nawróceniem? Żeby taką wolność wewnętrzną uzyskać, aby pójść w świat, czy to będzie Rosja, Ukraina, czy Afryka, czy Ameryka Południowa, to trzeba by najpierw się nawrócić. Ja rozumiem tutaj nawrócenie jako, no mówi się w Kościele jako metanoję, nie? Czyli zmianę myślenia, ale to niewiele też tłumaczy. Ostatnio najnowsza definicja, którą sobie zinterioryzowałem, to jest definicja księdza profesora Marka Dziewieckiego, że to zmiana charakteru. No bo jak ktoś jest domatorem, ktoś lubi ciepłe kapcie, ktoś, nie wiem, no, do tej pogody polskiej jest przyzwyczajony, lubi kluski śląskie albo nie wiem, cokolwiek sobie wymyślimy, a teraz nagle ląduje, czy to na wschodzie, czy gdzieś w tropiku, no to czy to nie jest zmiana charakteru, a zatem nawrócenie, żeby w coś takiego wejść?
Nie, charakter się nie zmienił. Ja taki byłem od dziecka. Jak byłem mały, to chciałem poznać każdą wioskę i każdy kawałek lasu, który w okolicy jest, i mama mnie nazywała Jarek Powsinoga. Także taki charakter takiego małego misjonarza to już ja miałem od dawna, tylko się zmieniły jakby priorytety. Że jak ja pod motywację podróżowałem bez celu, nagle znalazłem powód.
Motywacja też, nie? Bo
Ale tu chcę anegdotę powiedzieć dla ludzi z Węgrowa, bo bardzo dużo misjonarzy jest i w Rosji, i wszędzie na świecie. Jak do nas dołączył do Rostowa nad Donem Salezjanin ksiądz Królak Jurek, a był tam też ksiądz Sewerynik Bogdan, to od nich usłyszałem anegdotę o Jurku. Jak był mały, a zawsze był mały i pracował wśród pigmejów, tam był najwyższy. Jak był malutki, jeszcze nie chodził do szkoły, to lubił jeździć na hulajnodze i go się pytali sąsiedzi: Jurek, gdzie jeździsz? A on mówi: na misję, na misję. No, szkoda mi bardzo, bo to wielki mój przyjaciel i dowiedziałem się, że już nie żyje. Po Afryce przyjechał. Proszę zobaczyć. Afryka, Rosja, Rosja, Afryka. To nie jest jedyny przypadek, kiedy człowiek tak diametralnie zmienia klimaty i kraje, ale to pragnienie robienia czegoś ponad to jest... Ja bardzo często cytuję i przypominam, jaki herb miał Jan Paweł II. Ja trochę lubię malować w Pawłowie, bardzo często maluję herb papieża. Jest te powiedzonko Grigniona Montforta, totus tuus, cały twój. Żeby iść na misję, to nie trzeba 10% jak protestanci, albo 50%, to trzeba 100% być po tej stronie, po stronie nieba. A diabła trzeba pożegnać się z nim. I to jest właśnie ten tytuł książki i to jest być może motto mojej pracy.
Mhm.
Teraz.
Może jedną książkę weźmiemy ze sobą do Siedlec i zrobimy jakiś paczkę nawet dla słuchaczy.
Jedną paczkę, jedną paczkę. Tak.
Dla słuchaczy zrobimy jakiś konkurs albo nie wiem, jak to wymyślimy coś.
Dla słuchaczy. Bo przywiozłem tu 100 książek do centrum, a misjonarzy jest 80, więc jedną paczkę, 20 książek wysyłam do Siedlec, bo Siedlce bardzo lubię, a szczególnie parafię Jana Pawła II, gdzie mam przyjaciela, no i te same nimi nosi, tak? Ksiądz Jarek Oponowicz. Już mu macham.